I need your clothes, your boots, and your motorcycle.
Conan, Terminator, gubernator, kulturysta. Arnold Schwarzenegger to człowiek wielu talentów.
No, no. You must relax, Missus Mickles. More. More.
Osoba, która jeszcze za dzieciaka obrała sobie konkretny cel i uparcie do niego dążyła. Ciężką pracą, wieloma wyrzeczeniami osiągnął gigantyczny sukces, najpierw sportowy, następnie aktorski. Jak do tego wszystkiego doszło? Już opowiadam.
Talk to the hand.
Arnold Schwarzenegger urodził się w Thal w Austrii trzydziestego lipca czterdziestego siódmego roku. Jego dzieciństwo nie było usłane różami. Ojciec Gustaw nie stronił od alkoholu oraz bardzo ostrego modelu wychowania. Nie znosił sprzeciwu i używanie przemocy w rodzinie nie było mu obce. Oczywiście musiało odbić się to na psychice Arnolda oraz jego brata Meinharda, który zresztą zginął w wypadku samochodowym, gdy prowadził pod wpływem alkoholu. Arnold wspomina w wywiadach, że z trudem przetrwał lata spędzone w rodzinnym domu, ale ojcu nie udało się złamać jego silnej woli.
I was poor because I didn't have anything. I had no money, I had no things, we had no T V, we had no refrigerator, we had nothing as kids. But I was rich because I had a dream.
Arnold w swoich szkolnych latach nie należał do kujonów, zdecydowanie więcej czasu poświęcał na sport niż naukę i była to jedna z niewielu rzeczy, którą przejął od ojca, pasja do różnych sportów, która zresztą, jak wiemy, ukształtowała go na wiele lat. Na samym początku najwięcej czasu poświęcał piłce nożnej i to z nią wiązał swoją przyszłość. Wszystko zmieniło się, gdy w wieku czternastu lat został zabrany przez swojego piłkarskiego trenera na siłownię. Ćwiczenia na siłowni, a szczególnie podnoszenie ciężarów, szybko przerodziły się w pasję Arnolda. Gdy miał piętnaście lat, rozpoczął intensywne treningi pod czujnym okiem trenera, a w wieku siedemnastu lat ostatecznie postanowił, że będzie się sportowo rozwijał właśnie w kierunku kulturystyki.
And I, I really, I think I fell in love with the, with the weight training or with the feeling of being strong and being big and all that. And I wanted to win Mister Universe. And it was a dream that I had when I was fifteen years old.
Ogromne poświęcenie Arnolda zostało zauważone przez byłego mister Austrii Kurta Marnula, który zaprosił Schwarzeneggera do trenowania na jego siłowni w Graz. Arnold poświęcał swojej pasji praktycznie cały wolny czas siedem dni w tygodniu. Ciągłe ćwiczenia przyniosły rezultaty i w sześćdziesiątym piątym roku wygrał swoje pierwsze kulturystyczne zawody dla juniorów. W kolejnych lokalnych zawodach w Graz zajął drugie miejsce i powoli zaczął wyrabiać sobie markę w światku kulturystyki. Postanowił, że musi przeprowadzić się do Ameryki, a jego biletem będzie tytuł mister Universe. W sześćdziesiątym szóstym roku wziął udział w zawodach w Londynie, jednak zajął drugie miejsce, a tytuł mister Universe Zdobył Chester Yorton. Młody Arnold zwrócił jednak na siebie uwagę jednego z sędziów, Charlesa Bennetta, który zaproponował mu prywatne zajęcia. Jako że Arnold nie posiadał wtedy żadnej gotówki, tym bardziej możliwości prywatnego zamieszkania w Londynie, zgodził się mieszkać w domu Bennetta razem z jego rodziną. Był to moment kluczowy nie tylko ze względów sportowych. Dzieciństwo Arnolda, jak już wam opowiedziałem, nie należało do najlżejszych okresów w jego życiu i pobyt z Bennettami dał mu ciepło rodzinne, którego tak potrzebował. Mieszkanie w Londynie pomogło mu też opanować język angielski, który do tej pory nie był jego mocną stroną. Ciągłe treningi zaowocowały pierwszym zdobytym tytułem mister Universe w sześćdziesiątym siódmym roku. Zgodnie ze swoim planem, rok później Arnold przeprowadził się do Los Angeles, gdzie kontynuował treningi. Tym razem jego celem było zdobycie najważniejszego tytułu w kulturystyce, czyli mister Olimpia. Udało się to w siedemdziesiątym roku.
From the United States by Austria, one and only Arnold Schwarzenegger.
Tym samym został najmłodszym zawodnikiem w historii kulturystyki, który zdobył ten tytuł. Miał tylko dwadzieścia trzy lata. W kolejnych latach również wygrywał zawody w siedemdziesiątym pierwszym, siedemdziesiątym drugim, siedemdziesiątym trzecim, siedemdziesiątym czwartym i siedemdziesiątym piątym. Nieźle, co? W siedemdziesiątym piątym roku Arnold ogłosił swoją sportową emeryturę, chcąc skoncentrować się na karierze filmowej. Jednak w osiemdziesiątym roku jeszcze raz powrócił do walki o tytuł. W czasie trenowania do filmu o Conanie wrócił do formy na tyle, że postanowił jeszcze raz spróbować swoich sił. I udało mu się wygrać, chociaż wygrana ta związana jest podobno z kilkoma kontrowersjami i tytuł otrzymał nie do końca zasłużenie.
Enough talk!
No właśnie, film o Conanie. Jak do tej całej sportowej kariery Arnolda ma się jego kariera filmowa? Schwarzenegger od dawna planował się przebranżowić i rozpocząć podbój kina. Między innymi stąd wzięła się jego sportowa emerytura, na którą zdecydował się w siedemdziesiątym piątym roku. Chciał poświęcić się właśnie branży filmowej. Niestety jego początki nie należały do prostych i większość agentów odradzała mu tę decyzję. Twierdzili, że jego ciało jest zbyt dziwne, jego nazwisko zbyt długie i skomplikowane, a jego akcent tragiczny. Pierwszy raz pojawił się w filmie Herkules w Nowym Jorku z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Oh, wow!
I jeśli już jesteśmy przy akcencie Arnolda, jego kwestie były tak źle wypowiedziane, że ekipa musiała później nagrywać postsynchrony, aby w ogóle dało się zrozumieć, co aktor mówi. Zresztą porównajcie sobie najpierw wersję z nagranym dubbingiem, a później wersję oryginalną.
Like it down there.
Let me be the judge of that. I'm tired of the same old faces, the same old things.
Like it down there.
Let me be the judge of that. I am tired of the same old faces, the same old things.
Kolejny film z jego udziałem to Długie Pożegnanie, w którym twórcy sprytnie rozwiązali problem akcentu Arnolda. Wcielił się w niemego osiłka, grając głównie swoim podstawowym atutem, czyli mięśniami. W siedemdziesiątym szóstym roku wcielił się w kulturystę w filmie Niedosyt.
Why do you come to me? Why don't you tell her?
Because I thought she was gonna be here.
Look around.
She's not!
Czyli ponownie grał tak naprawdę samego siebie, ale tym razem ekipa pozwoliła mu się odezwać i otrzymał normalne sceny dialogowe. W siedemdziesiątym dziewiątym roku wystąpił w komedii Cactus Jack, wcielając się w kowboja.
I'm Handsome Stranger.
So?
Well, that's my name.
Bardzo ważne wydarzenie z punktu widzenia kariery Arnolda nastąpiło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Wystąpił w filmie dokumentalnym pod tytułem Pumping Iron. Film koncentrował się na sportowej rywalizacji kulturystów i w centralnym punkcie stawiał Arnolda Schwarzeneggera. To właśnie ten film oglądali producenci Conana poszukujący odtwórcy głównej roli w swoim filmie. Gdy tylko zobaczyli Arnolda, stwierdzili, że jest to idealny kandydat, który genialnie odzwierciedla wizualny aspekt bohatera. Jak pomyśleli, tak też zrobili i w osiemdziesiątym drugim roku premierę miał film, który całkowicie odmienił karierę Schwarzeneggera, czyli Conan Barbarzyńca. Film okazał się gigantycznym sukcesem, a widzowie na całym świecie pokochali Arnolda.
And Arnold Schwarzenegger as Conan the Destroyer.
Nagłe zainteresowanie aktorem szybko zaczęły wykorzystywać duże studia. Jego kariera potoczyła się błyskawicznie. W osiemdziesiątym czwartym wystąpił w Terminatorze Camerona.
This weapon will be powerful, versatile, and indestructible.
W osiemdziesiątym piątym w filmie commando, w osiemdziesiątym szóstym w Jak to się robi w Chicago, w osiemdziesiątym siódmym w Uciekinierze i w Predatorze, a w osiemdziesiątym ósmym w Czerwonej Gorączce. Praktycznie każdy z tych filmów przeszedł do klasyki, a o rolach Arnolda z Terminatora, commando, Predatora mówi się do dzisiaj. W ciągu tych kilku lat Arnold przemienił się z nikomu nieznanego epizodysty, któremu zabrania się odzywać na planie i którego kwestie się dubbinguje, do miana absolutnej gwiazdy kina akcji.
Knock, knock.
W osiemdziesiątym ósmym wystąpił w komedii Bliźniacy obok Danny'ego DeVito, a w dziewięćdziesiątym w Pamięci Absolutnej. Natomiast w dziewięćdziesiątym pierwszym w filmie, który ugruntował jego pozycję w branży, czyli w Terminatorze dwa.
This time he's back. For good.
Trust me.
To był moment absolutnego szczytu jego kariery, a Terminator dwa okazał się największą premierą tamtego roku. Od tej pory żaden film, w którym wystąpił Arnold, nie odniósł tak wielkiego sukcesu. Aktor pojawiał się w takich produkcjach jak Junior, Egzekutor czy Batman i Robin, ale żaden z tych filmów nie był nawet blisko gigantycznego sukcesu, jaki odniósł sequel Terminatora.
I'm afraid that my condition has left me cold to your pleas of mercy.
Zresztą Arnolda coraz bardziej rozpraszały inne zajęcia, jak chociażby kandydowanie na stanowisko gubernatora Kalifornii. Jednak jako że nie prowadzę kanału politycznego, a na dźwięk słowa polityka przechodzą mnie dreszcze, Nie chcę tutaj poświęcać zbyt dużo czasu na opowieści o jego poczynaniach na stanowisku gubernatora. Swoją kandydaturę ogłosił w sierpniu dwa tysiące trzeciego roku i od razu wywołał spore narodowe zainteresowanie. Problemem, z jakim się borykał, był fakt, że tak jak wszyscy znali go jako aktora, tak niewiele osób wiedziało, jakie są jego przekonania polityczne. Schwarzenegger nie ułatwiał poznania się od tej strony, gdyż unikał praktycznie wszystkich politycznych debat ze swoimi kontrkandydatami. Wystąpił tylko w jednej konfrontacji, ale to wystarczyło, aby wygrał wybory w pierwszej turze. Stanowisko piastował do dwa tysiące jedenastego roku. Marzyło mu się również kandydowanie na prezydenta Stanów Zjednoczonych, jednak nie było to możliwe, gdyż prezydentem może zostać tylko osoba urodzona w Ameryce.
You're fired.
Po politycznych przygodach Arnold na pewien czas powrócił na duże ekrany. Wystąpił w filmie Niezniszczalni dwa, Likwidator oraz Plan ucieczki. Powrócił również do serii Terminator w Mrocznym Przeznaczeniu. Krążą plotki o stworzeniu kontynuacji Conana pod tytułem Legenda Conana, jednak losy tej produkcji są dość burzliwe i na dzisiaj do końca nie wiadomo, czy ostatecznie powstanie.
May I see your invitation, please?
Sure. Here's my invitation.
Wydaje się, że Arnold jest coraz bliżej aktorskiej emerytury, jednak w pełni zasłużonej. Stworzył jedne z najbardziej ikonicznych postaci kina akcji, a jego teksty i charakterystyczne punchliny wszyscy powtarzamy do dzisiaj, wręcz wkradły się do codziennego języka. Prawda jest taka, że nie należy do jakichś wybitnie uzdolnionych aktorów, ale perfekcyjnie wykorzystał wszystkie swoje atuty, a ze specyficznego akcentu, który tak wszyscy na początku krytykowali, stworzył swój znak rozpoznawczy. Na koniec nie pozostaje nic innego jak powiedzieć:
Hasta la vista, baby.